Ten żartobliwy refren piosenki w wykonaniu artystów kabaretu Olgi Lipińskiej to celne podsumowanie skomplikowanego procesu, z jakim świeżo przetransformowana Rzeczpospolita musiała się zmierzyć na początku ostatniej dekady dwudziestego wieku. To właśnie wtedy milionerem był niemal każdy obywatel. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym przeciętne wynagrodzenie w Polsce osiągnęło pułap ponad jednego miliona złotych miesięcznie. Problem w tym, że za pokaźnymi liczbami nie kryło się realne bogactwo. Sześciocyfrowe zarobki stanowiły bowiem efekt galopującej inflacji, która w szybkim tempie osłabiała siłę nabywczą polskiej waluty. Średnie ceny w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wzrosły o prawie sześćset procent w stosunku do roku poprzedniego. Miliony w portfelu przestają robić wrażenie, jeśli za chleb trzeba zapłacić około trzech tysięcy złotych, za masło cztery, za kilogram cukru siedem, a za mięso, tak zwany towar strategiczny, nawet kilkadziesiąt tysięcy.